Tu Radio Impuls TWR Polska. Zapraszamy na program Wędrówka przez Biblię.
Drodzy słuchacze, rozpoczynamy dzisiaj studium listów do Tesaloniczan. Choć znajdują się one w Nowym Testamencie niemal na końcu listów apostoła Pawła, są w rzeczywistości najwcześniejszymi jego pismami. Informujemy na wstępie, że gdy będziemy w czasie naszych audycji cytować tekst listów do Tesaloniczan, korzystać będziemy z nowego przekładu Nowego Testamentu z języka greckiego na współczesny język polski, wydanego przez brytyjskie i zagraniczne Towarzystwo Biblijne w Warszawie w 1991 roku.
Dla każdego z nas temat powtórnego przyjścia Chrystusa na ziemię jest jednym z najbardziej frapujących tematów biblijnych. Listy do Tesaloniczan poświęcone są głównie temu tematowi. Ich lektura jest więc dla nas zawsze bardzo interesująca. Na powrót Chrystusa oczekujemy także i my, współcześni chrześcijanie. Co powinniśmy o powtórnym przyjściu Jezusa wiedzieć? Jak powinniśmy żyć, postępować, wiedząc, że nieuchronnie zbliża się czas końca? Studiując listy do Tesaloniczan, będziemy chcieli znaleźć w nauczaniu apostoła Pawła odpowiedzi na te nasze pytania. Najpierw jednak poprośmy Boga o Jego błogosławieństwo dla naszych rozważań. Drogi Ojcze, dziękujemy Ci za czas łaski, w jakim żyjemy. Dziękujemy, że pragniesz nas stale uczyć i kształtować. Prosimy, uzdolnij nas do zrozumienia i przyjęcia Twojego słowa. Błogosław nas, gdy będziemy studiować listy do Tesaloniczan. W imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Powiedzmy sobie na początek coś o czasie napisania listów. Pierwszy list do Tesaloniczan jest najstarszym znanym nam pismem apostoła Pawła i w ogóle pierwszym pismem Nowego Testamentu. List ten powstał w czasie drugiej podróży misyjnej Pawła, prawdopodobnie w roku 50 lub 51, a więc w połowie pierwszego wieku naszej ery. Drugi list do Tesaloniczan apostoł napisał niewiele później, prawdopodobnie jeszcze w tym samym roku. Listy do Tesaloniczan zostały więc napisane przed spisaniem Ewangelii i reszty pism Nowego Testamentu. Studiując ich treść, będziemy zapoznawać się z najwcześniejszą, najstarszą literaturą chrześcijańską. Jakie były okoliczności powstania tych listów? Tesalonika była rzymską kolonią. Była stolicą rzymskiej prowincji Macedonii. Obecnie miasto to nosi nazwę Saloniki.
Leży około 80 kilometrów na północ od Aten. W czasach apostoła Pawła Tesalonika była wielkim miastem, metropolią o strategicznym znaczeniu dla regionu Macedonii i Achai, czyli dla terytorium mniej więcej współczesnej Grecji. Według słów Cycero Tesalonika leżała w samym łonie rzymskiego imperium. Położona u wybrzeży Morza Egejskiego, usytuowana przy słynnej rzymskiej drodze Via Egnatia, łączącej Rzym z Konstantynopolem, miała Tesalonika ogromne znaczenie jako centrum polityczne, handlowe i kulturalne. Tesalonika posiadała w czasach apostoła Pawła status wolnego miasta. Miała swój samorząd i swoje własne sądy. Liczba jej mieszkańców wynosiła około 200 tysięcy. Należała więc Tesalonika do największych miast tamtych czasów. Apostoł, wyruszając w drugą podróż misyjną, zabrał ze sobą Sylasa, a potem w czasie wędrówki Tymoteusza i Łukasza. Do Tesaloniki dotarł około roku 50. Nauczał tam w synagogach. Niektórzy Żydzi, a także wielu pogan przyjęło głoszoną przez niego Ewangelię. Jednak wkrótce przeciwnicy Pawła wzniecili w mieście rozruchy i apostoł musiał opuścić Tesalonikę. W dalszym ciągu wywierał jednak wpływ na powstałą tam wspólnotę za pośrednictwem swoich posłańców i poprzez listy. Z Tesaloniki Paweł udał się do Berei, gdzie jednak nie przebywał długo. Atakowany był tam podobnie jak w Tesalonice przez przeciwników Ewangelii. Apostoł pozostawił w Berei Sylasa i Tymoteusza i udał się do Aten. Później Paweł powędrował do Koryntu i prawdopodobnie tam spotkał się z Tymoteuszem i Sylasem, którzy zdali mu relację z tego, co dzieje się w Tesalonice. Aby pomóc młodej wspólnocie w rozwiązywaniu jej problemów, Paweł postanowił pilnie wysłać do Tesaloniki list. Niedługo potem apostoł napisał drugi list do Tesaloniczan. Powodem napisania listów były głównie niepokojące wieści dotyczące błędnego interpretowania nauki apostoła na temat powtórnego przyjścia Chrystusa. Niektórzy chrześcijanie w Tesalonice uważali, że skoro przyjście Chrystusa jest bliskie, nie trzeba już robić nic innego, tylko czekać. To powodowało, że pogrążali się w bezczynności i w marzycielstwie. Apostoł natychmiast zareagował na tak błędne poglądy Tesaloniczan. Napisał listy, w których wyjaśnia, że czujność w oczekiwaniu na powrót Chrystusa nie oznacza życia w atmosferze próżności, apatii czy bezczynności.
Jakie jest więc zatem główne przesłanie listów do Tesaloniczan? Apostoł Paweł naucza tu, że drugie przyjście Chrystusa nie jest czymś, czego człowiek wierzący miałby się obawiać. To przede wszystkim. Wręcz przeciwnie. Nadzieja rychłego powrotu Pana ma mobilizować chrześcijan do radosnego i wytrwałego dzielenia się z bliźnimi Ewangelią. Perspektywa nadejścia Chrystusa nie może też powodować bezczynności wierzących, ale powinna pobudzać ich do ciągłego duchowego rozwoju, do twórczego działania, które ma trwać aż do pochwycenia Kościoła. Apostoł Paweł zapewnia, że każdy wierzący, każdy członek Kościoła Jezusa Chrystusa, niezależnie od tego, czy w czasie powrotu Pana będzie jeszcze wśród żywych, czy od lat będzie należał do martwych, do zmarłych, weźmie udział w pochwyceniu, w paruzji Kościoła. Paweł wyjaśnia, że drugie przyjście Chrystusa zostanie poprzedzone występowaniem wielu szczególnych znaków. O tym pisze apostoł głównie w drugim liście. Poza tym listy do Tesaloniczan zawierają także zarys podstawowych prawd ewangelicznych, utwierdzających chrześcijan w wierze w Chrystusa jako Zbawiciela i Pana. Takie jest w wielkim skrócie główne przesłanie listów do Tesaloniczan. A jaka jest struktura tych listów? Otóż pierwszy list do Tesaloniczan podzielić można na 5 zasadniczych tematów. Pierwszy: postawa wierzących wobec perspektywy powrotu Chrystusa. Drugi temat: nagroda dla wierzących w czasie powrotu Chrystusa. Trzeci temat: życie wierzących do chwili powtórnego przyjścia Chrystusa. Temat czwarty: śmierć wierzących, a powtórne przyjście Chrystusa. I piąty temat: działalność wierzących w perspektywie powrotu Chrystusa. Drugi list do Tesaloniczan zawiera trzy główne tematy. Pierwszy: prześladowania, czyli doświadczanie wierzących. Drugi temat: historia świata, a powtórne przyjście Chrystusa. I temat trzeci: praktyczne wskazówki dla oczekujących na powrót Chrystusa. Trwanie w Bożej prawdzie, kroczenie za Jezusem i praca. Dzięki relacji dziejów apostolskich znamy okoliczności przybycia apostoła Pawła do Tesaloniki. Paweł znalazł się w Macedonii, na kontynencie europejskim, w wyniku kilku niezwykłych zdarzeń. Spróbujmy je wspólnie prześledzić. Jak wiemy, apostoł prowadził owocną działalność misyjną w Galacji, która była azjatycką prowincją Imperium Rzymskiego.
Przeszedłszy przez Frygię i Galację, skierował się ku cieśninie Dardanelskiej, cieśninie Morza Egejskiego. Po lewej stronie jego marszruty rozciągała się żyzna prowincja Azja, po prawej wielka prowincja Bitynia. Ale Duch Boży nie pozwolił mu pójść do żadnej z tych krain. Coś nieubłaganie pchało apostoła w kierunku Morza Egejskiego. Przyszedł więc do Troady. Nie był jeszcze pewien kierunku dalszej drogi. I wtedy właśnie ujrzał w nocnym widzeniu człowieka, który wołał: przepraw się do Macedonii i pomóż nam. Paweł natychmiast wsiadł na statek. I w ten sposób Ewangelia po raz pierwszy dotarła do Europy. W tym czasie Paweł, dążąc do pozyskania nowych terenów dla Chrystusa, zapewne obejmował oczyma swej wyobraźni więcej niż tylko jeden kontynent. Przybył przecież do Macedonii, królestwa Aleksandra Wielkiego, który podbił cały świat i który, jak mówiono, płakał, ponieważ nie było innych światów do podbicia. Aleksander Wielki nie był jedynie żołnierzem. Pasuje do niego chyba jako do pierwszego z przywódców miano wodza uniwersalnego. Można by powiedzieć, że Aleksander Wielki był w większym stopniu w pewnym sensie misjonarzem niż żołnierzem. Marzył o jednym świecie, zdominowanym i oświeconym kulturą Grecji. Aleksander Wielki uważał się za człowieka powołanego przez Boga do uspokojenia, połączenia i pojednania całego świata. Przyznawał, że celowo dąży do zaślubienia Wschodu z Zachodem. Marzył o imperium, w którym nie byłoby Greka ani Żyda, barbarzyńcy ani Scyty, niewolnika ani wolnego. Jak potem pisał apostoł Paweł w liście do Kolosan. Oczywiście ich poglądy były inne. Aleksander Wielki myślał o kulturze greckiej, natomiast apostoł Paweł o Ewangelii. Trudno jest sobie wyobrazić, że Paweł nie myślał w tamtym czasie o wielkim Aleksandrze. W podróż wyruszył z Troady Aleksandryjskiej, miasta, które otrzymało swoją nazwę od imienia Aleksandra. Przybył do Macedonii, pierwszego królestwa Aleksandra. Pracował w Filipi, mieście, którego nazwa pochodzi od imienia ojca Aleksandra, Filipa. Potem udał się do Tesaloniki. I znowu nazwa tego miasta pochodzi od imienia przyrodniej siostry Aleksandra. Wszystko na tym terenie przypominało Aleksandra Wielkiego. Dlatego chyba wolno nam przypuszczać, że Paweł myślał wtedy o pozyskaniu dla Chrystusa nie tylko jednego kraju czy kontynentu, ale całego świata.
Wiedział on zresztą od początku, że Bóg powołał go, by zaniósł dobrą nowinę o Zbawicielu wszystkim narodom. Przybycie apostoła Pawła do Tesaloniki było bardzo ważnym wydarzeniem. Było wydarzeniem misyjnym. Tesalonika była, jak już wspominaliśmy krótko, jednym z kluczowych ośrodków gospodarczych i kulturowych ówczesnego świata. Już Herodot, pisząc ponad pół wieku przed Pawłem o Tesalonice, nazwał ją dużym miastem. Zawsze był to dobrze znany port. To właśnie tutaj król Kserkses, król perski, miał swoją okrętową bazę, kiedy wyruszał na podbój Europy. Jeszcze w czasach rzymskich były tam duże, znane w całym ówczesnym świecie stocznie. W roku 315 przed Chrystusem miasto zostało odbudowane przez Kasandera i wtedy otrzymało nową nazwę Tesalonika. Było to imię żony Kasandera, która była córką Filipa Macedońskiego, przyrodnią siostrą Aleksandra Wielkiego. Tesalonika była wolnym miastem. Znaczy to, że nigdy nie doznała poniżenia, za jakie uznano by stacjonowanie w jego obrębie oddziałów rzymskich. Jako miasto miała swoje własne zgromadzenie ludowe i swoje własne sądy. Liczba jej mieszkańców osiągnęła pułap 200 tysięcy i przez pewien okres czasu konkurowała z Konstantynopolem o miano stolicy świata. Dzisiaj, znane pod nazwą Saloniki, miasto to ma 70 tysięcy mieszkańców. Najbardziej rangę Tesaloniki podnosiła w starożytności rzymska droga Via Egnatia, która prowadziła od Dyrachium nad Morzem Adriatyckim poprzez Rzym do Konstantynopola nad Bosforem, a stamtąd jeszcze dalej do Azji Mniejszej i dalej na wschód. Droga ta, łącząca Rzym ze wschodem, biegła przez samo centrum miasta, stanowiąc jego główną ulicę. Mówiono, że wschód i zachód spotykają się w Tesalonice. Mówiono też, że miasto leży w samym łonie rzymskiego imperium. Handlarze masowo wwozili do tego miasta dobra ze wschodu i z zachodu. Dlatego znane było i takie powiedzenie, że dopóki nie zmieni się natura, Tesalonika pozostanie miastem bogatym. Trudno jest przecenić wagę przybycia apostoła Pawła do Tesaloniki. Jeżeli chrześcijaństwo zadomowi się w Tesalonice, Nic go już nie powstrzyma od rozprzestrzenienia się wzdłuż Via Egnatia na wschód i na zachód. Z jednej strony, dopóki nie zostanie zdobyta cała Azja, a z drugiej aż do wzięcia szturmem samej stolicy imperium, Rzymu. Wkroczenie chrześcijaństwa do Tesaloniki było momentem decydującym w procesie stawania się wiary chrześcijańskiej religią znaną na całym świecie. To, co się wydarzy w Tesalonice, będzie miało ogromne znaczenie dla kształtowania całej misji chrześcijańskiej. O tym doskonale wiedział apostoł Paweł. Przez 3 sabaty przemawiał w synagodze. Znaczy to, że nie mógł tam być dłużej niż 4 tygodnie. Odniósł jednak tak ogromny sukces, że przywódcy religijni Żydów, pobudzeni do zazdrości i doprowadzeni do wściekłości, wzburzyli całe miasto i Paweł, żeby ratować życie, musiał być pod osłoną nocy wyprowadzony do Berei. Sukces odniesiony w ciągu zaledwie 4 tygodni dał Pawłowi wiele do myślenia. Czy w wyniku krótkiej pracy misyjnej można osiągnąć trwałe wyniki? Czy 4-tygodniowe zwiastowanie Ewangelii na jednym miejscu może doprowadzić do takiego przyjęcia się chrześcijaństwa, że nic nie zdoła go tam wykorzenić? Jeżeli tak, to myśl o zdobyciu całego imperium dla Chrystusa nie jest nierealna. Może jest inaczej. Może trwałe wyniki nie mogą być osiągnięte bez wielomiesięcznej albo nawet wieloletniej pracy w jednym miejscu? Jeśli tak, to nikt nie jest w stanie przewidzieć, choćby w najbardziej mglistych zarysach, kiedy chrześcijaństwo dotrze do krańców świata. Tesalonika miała być swego rodzaju sprawdzianem dla apostoła. I Paweł z wielką niecierpliwością oczekiwał na wyniki jego pracy w Tesalonice. Kiedy w Atenach dołączył do Pawła Tymoteusz, apostoł natychmiast wysłał go z powrotem do Tesaloniki po wieści o rozwoju sytuacji w tym mieście. Tymoteusz wrócił z wiadomościami o dobrym stanie wspólnoty. Tesaloniczanie trwali mocno w wierze, darzyli Pawła szacunkiem i miłością, ale Tymoteusz przyniósł też wieści niepokojące. Nauka o drugim przyjściu Chrystusa wytworzyła tam niezdrową sytuację. Ludzie porzucali pracę i wszystkie normalne zajęcia codziennego życia i oczekiwali nadejścia Chrystusa w atmosferze histerycznego podniecenia. Dlatego apostoł Paweł nawołuje w swych listach do spokoju i do normalnego wykonywania wszystkich obowiązków. Niepokojem napawał Tesaloniczan los tych, którzy umarli przed przyjściem Chrystusa.
Paweł wyjaśnia, że zmarli w Chrystusie nic nie stracą z przyszłej chwały. Wśród Tesaloniczan pokutowała tendencja lekceważenia zarządzeń legalnej władzy. Grekom rozmiłowanym w dysputach zawsze groziło niebezpieczeństwo nieodpowiedzialnego używania demokracji. I również ten problem znajduje odzwierciedlenie w pierwszym liście do Tesaloniczan. Istniało też, zawsze zresztą obecne, niebezpieczeństwo ponownego stoczenia się w bagno niemoralności. Niełatwo było oduczyć się zwyczajów uświęconych tradycją całych pokoleń i uciec od zarazy pogańskiego świata. Były to problemy, wobec których apostoł musiał zająć stanowisko. Czy różnią się bardzo od problemów we współczesnych kościołach? Chyba nie. Ludzka natura niewiele się zmieniła. Zastanówmy się na koniec, dlaczego apostoł napisał dwa listy. Oba listy są bardzo do siebie podobne i musiały być napisane w krótkim odstępie czasu, może kilku tygodni, a może nawet tylko kilku dni. Drugi list został napisany głównie w celu wyprostowania błędnych pojęć dotyczących drugiego przyjścia Chrystusa. Pierwszy list dowodził, że dzień Pana przyjdzie jak złodziej w nocy i mówi o konieczności czuwania. Niestety nauka ta, wbrew zamierzeniom Pawła, spowodowała niezdrową sytuację, w której ludzie nic nie robili, tylko czuwali i oczekiwali. Dlatego w drugim liście apostoł wylicza znaki, które muszą poprzedzić przyjście Chrystusa. Nauka o drugim przyjściu Chrystusa została przez Tesaloniczan zniekształcona. Straciła w ich wydaniu właściwe proporcje. Podobnie jak dzieje się to często w pracy kaznodziei dzisiaj, zwiastowanie Pawła zostało niewłaściwie zrozumiane i błędnie zinterpretowane. Niektóre zdania i zwroty zostały wyjęte z kontekstu i przejaskrawione. Dlatego drugi list próbuje przywrócić nauce o przyjściu Chrystusa właściwą równowagę i korygować myśli podnieconych Tesaloniczan w tej właśnie kwestii. Oczywiście Paweł korzysta z okazji, żeby powtórzyć i podkreślić wiele dobrych rad i upomnień zawartych w pierwszym liście. Ale głównym jego celem jest uspokojenie Tesaloniczan, wyjaśnienie, że czekając na Chrystusa należy wykonywać sumiennie i wytrwale codzienne zadania. Nie wolno czekać na przyjście Chrystusa w atmosferze bezczynności czy marzycielstwa. Nadzieja na rychły powrót Chrystusa powinna nas mobilizować do intensywnego, twórczego działania. Powinna nas uskrzydlać i motywować.
Dzięki nam jeszcze wielu może przecież poznać Jezusa, Zbawiciela i Pana, którego przyjście będzie najradośniejszym i najpiękniejszym przeżyciem dla wszystkich, którzy ster swojego życia oddali w Jego ręce.
Poznaliśmy dzisiaj okoliczności, w jakich apostoł Paweł napisał listy do Tesaloniczan. Mówiliśmy też o tym, jakie jest główne przesłanie tych listów. Umożliwi nam to pełne zrozumienie ich treści. Zapraszamy do wspólnej lektury listów do Tesaloniczan.
Naszych audycji można słuchać na stronie internetowej www.twrpolska.org. Polecamy także strony www.twr360.org oraz www.ttb.org. Był to program Impuls TWR Polska, pierwszego radia biblijnego w Polsce. Drodzy słuchacze, nasze audycje istnieją dzięki Wam, ludziom, którym bliskie jest głoszenie słowa i wartości, które niosą dobro. Radio jest dziś kosztowne, dlatego działamy przez internet i potrzebujemy Waszego wsparcia. Każda, nawet niewielka wpłata pomoże nam wzrastać, rozwijać się i docierać dalej. Numer konta znajdziecie nad komentarzami. Z całego serca dziękujemy za Waszą dobroć i zaangażowanie. Razem możemy więcej. Zostańcie z Bogiem.